Tak jest, proszę Państwa, to mieliśmy.
Tak się może wydarzyć.
Proszę Państwa, motocyklista wskutek złego użycia hamulców stracił panowanie nad pojazdem, utracił kontrolę nad nim, wskutek czego doszło do zdarzenia. Policja zabezpiecza miejsce wypadku.
Bardzo ważne jest to, aby przede wszystkim, jak Państwo widzicie, jeden policjant zajmuje się ofiarą zdarzenia, drugi policjant natomiast stara się zabezpieczyć przede wszystkim to, co się stało. Przed... Chciałbym zwrócić uwagę, że najważniejsze, aby bezpieczny ratownik to taki ratownik, który udzieli pierwszej pomocy. Gorzej, jeżeli to miejsce nie zostanie zabezpieczone.